Oglądasz skecz kabaretu Moralnego Niepokoju z płyty DVD Pogoda na suma. Kup teraz na www.newabra.com.pl.
Proszę, proszę, proszę bardzo, zapraszam tutaj. Zapraszam, zapraszam, o, tak. Jesteśmy wysoko na Pałacu Kultury. To jest Pałac Kultury, tak się nazywa ten budynek. To jest widok na całą Warszawę stąd.
Aha.
Ładny widok?
No bardzo, bardzo ładny widok, tak.
Bardzo ładny widok, bo to jedyne miejsce w Warszawie, skąd nie widać Pałacu Kultury. Także niech się pan napatrzy, bo jest na co. Chodźmy dalej, chodźmy wyżej. O, tędy po schodach, o. Jesteśmy też na samej górze.
Wie pan, bo ja byłem tu u was na Euro. I tak mi się spodobało w waszym kraju, że postanowiłem tu jeszcze raz przyjechać i wszystko dokładnie pozwiedzać.
Kibice wracają!
Tak, postanowiłem porównać Polskę i Ukrainę.
A co tam porównywać? U nas jest 100 razy lepiej. Im dalej na wschód, tym większy smród, tak? A komu pan kibicował na Euro?
No jak to komu? Biało-czerwonym!
Gospodarze!
Dania biało-czerwoni! Dania biało-czerwoni!
Aha. Czyli pan jest z Danii, tak?
Tak, tak, tak.
A wie pan co? Moja żona jest półdunką.
Tak, a skąd pochodzi?
Z Duńskiej Woli. Chodźmy na taras. Chodźmy na taras. Uuu, zimnica. Chodźmy tutaj, trochę mniej wieje. Chodźmy tutaj. O, ten zakąteczek dobrze. Tak to wszystko wygląda, no. Całą Polskę widać. Pan jest z Danii, tak?
Tak.
My w czasie wojny też byliśmy z Danii. Sami na siebie. Więc tak. Stamtąd nas napadli Niemcy, stamtąd Ruscy, stamtąd Szwedzi, stamtąd Tatarzy, a w tamtej bramie mnie napadli nasi. Na Grochowskiej. Teraz tak, na górze tam Bałtyk.
Morze.
Tak.
Ciepłe?
Jak spojrzenie Macierewicza.
A wie pan, nie znam człowieka.
Szczęśliwa obcokrajowa istota. Pod spodem Gdańsk. No to wiadomo, tam Stocznia, Żuraw, Solidarność, Wałęsa. Wałęsa to pan kojarzy, nie?
Tak, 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 kojarzę. I powiem panu, że drugiego takiego papieża to nie będzie.
No. Pod spodem Toruń. Toruń, no to... Tam moja babcia to tam jeździ do tego Torunia co miesiąc i wydaje tam fortunę.
No, fortuna na co?
Uwielbia pierniki prosto z fabryki. Żeby do kościoła poszła, na tacę dała, na telewizję geotermalną, coś takiego, nic, słodycze żresz. Szarża już jest niż wyższa. Zagadka, panie z Danii, tak?
Tak.
Zagadka. Co je ludożerca, jak jest na diecie?
Nie wiem.
Sałatkę z Duńczykiem! <laughs> <laughs> Może pan to opowiadać, za darmo panu tego sprzedam, tylko niech pan mówi, że to ja wymyśliłem i tego. Mazury. Tamto. Widzi pan tam te baraki?
Tak, widzę. A co to jest?
Więzienia CIA. Widzi pan coś, czego nie ma. Ciekawostka geograficzna. No.
O, mamry.
Tak, tak. Jak pan trafi do takiego mamra, to praktycznie jest pan śniardwy.
No, Mazury, cud natury na tortury.
No, no. Gościa do wora, wór do jeziora i fora ze dwora, tak? Tamte plamy takie brązowawe to bagno biebrzańskie. Drugie co do wielkości bagno w Polsce po PZPN.
A przepraszam, a co to jest ten PZPN?
Też rezerwat. Jak się kończy lato, to wylatują z niego takie bońki. Puszcza Białowieska. Tam żyją, rozmnażają się, trawę jedzą żubry. Widać jakiegoś żubra?
No właśnie nie widać.
Nie ma. Czyli stało się. Podobno mieli wszystkie wytłuc.
Ale dlaczego?
Bo PKO zmienia logo. Cholera, z czego będą żubrówkę robić teraz? To zostały, na szczęście zostały żubronie.
A co to jest ten żubroń?
Żubroń to jest krzyżówka żubra i krowy.
Aha. A ten, no, bo o nim ostatnio czytałem. Biedroń. To czego to jest krzyżówka?
Idźmy dalej. Tamto miasto, niby szare, niby zwykłe, niby niepozorne, a jednak królewskie. Jednym słowem, Ciechanów.
Ciechanów? Królewskie? A dlaczego?
Bo Doda jest z Ciechanowa. Doda, taka nasza piosenkarka. Niby że królowa.
A, to ja ją ostatnio widziałem w internecie, jak trzymała takie różowe berło w ustach.
Jaka królowa, takie berło.
O. A przepraszam, a co to jest za miasto tam?
Pan pokaże. Kędzierzyn-Koźle.
Dziękuję, baranie.
Teraz tak, Śląsk. No to wiadomo, prawda, kopalnie, hałdy, górnicy.
Wiem. Tam rząd zamyka te kopalnie i ci górnicy przyjeżdżają protestować do Warszawy.
Tak było, ale rząd się wycwanił i teraz zamyka kopalnię, jak górnicy są w kopalni. Także oni tam trochę poprotestują, poprotestują, coraz ciszej, coraz ciszej, coraz ciszej, jeszcze taki najsilniejszy po skrobie, po skrobie i fajrant.
A ja pamiętam, pamiętam. Przecież kiedyś jeden górnik z Polski to zdobył drugie miejsce na Eurowizji.
Górnik? Górniak! Górniak!
A górniak, tak.
Panu się pomyliło, bo ona też taka czarniawa trochę. To górniak to po pierwsze to jest kobieta, a po drugie teraz by pan jej nie poznał.
Bo?
Toks. W ogóle, powiem panu, one wszystkie teraz wyglądają, jakby wsadziły głowę do ula, ktoś podleciał z boku i tak z całej siły tam. To wszystko rozjuszył. Teraz jeszcze, aha, tam Poznań, stolica gospodarnej Wielkopolski.
Wiem. Tam się trykają te poznańskie słowiki.
Jak pan ma takie materiały w komputerze, radzę skasować. No i tak, no i tam Gniezno, czyli początek państwa polskiego i Hel, czyli końcówka państwa polskiego.
O, a tu chłop wyszedł z kościoła i od razu chleje wódę.
A to niestety kwintesencja państwa polskiego. Wszystko, ładnie?
No bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładny kraj. Wie pan co, to ja teraz pojadę na tę Ukrainę.
Po co? Po co? Po co? Pan się przyczepił tej Ukrainy jak pijany płotu. Powiem panu taką rzecz, że pan stąd nie wyjedzie. W Polsce, proszę pana, w Polsce są najpiękniejsze dziewczyny na świecie. Najpiękniejsze.
A ten zespół Jarzębina to...
To Ukrainki.